Do tej pory przybory toaletowe trzymałem w szklance i kubku, ale ponieważ mam drukarkę, postanowiłem wydrukować dedykowany uchwyt. Jak widać, tutaj moja artyleria nie do końca się popisała. W pewnym momencie nastąpiło przesunięcie warstw. Możliwe, że udoskonalę projekt i wydrukuję go jeszcze raz, może nawet pomaluję, ale najpierw przykleję go i zobaczę, jak się sprawdzi. W dalszej części filmu pokażę, jak zaprojektować takie coś we FreeCADzie. Tak wygląda uchwyt po instalacji. Wszystko ma swoje miejsce. Miejsca, miejsca na końcówki do szczoteczek elektrycznych, miejsca na szczoteczki analogowe, maszynka do golenia plus pasta. Dobra, sposób pracy przy tworzeniu takiego przybornika na przybory toaletowe. Dobra. O. Zacznijmy od tego. Dobra, używamy przestrzeni roboczej, czyli tak zwanego workbencha Part Design. Tutaj tworzymy zawartość. Mamy zawartość. Następnie tworzymy szkic tą ikonką. I tutaj mamy szkic.
A na szkicu utworzyłem zarys całości przy pomocy, całość to przy pomocy prostokąta zaokrąglonego, plus do tego wycięcia na szczoteczki, końcówki szczoteczek, maszynkę do golenia. Tutaj punkt zerowy. Wybrałem ten, ponieważ pod maszynką do golenia chcę mieć wolną przestrzeń. I tyle. Natomiast tutaj mam zdefiniowane, określone odległości. Dobra, zamykamy to. Utworzony szkic. Utworzony szkic wyciągnąłem na osiem milimetrów i uzyskałem jakby górną część naszego przybornika. Dobra. Kolejny krok to utworzenie kieszeni. Natomiast kieszeń jest utworzona w taki sposób. Dobra. Użyłem odniesienia do geometrii zewnętrznej, czyli tutaj do otworów na końcówki do szczoteczki elektrycznej. I następnie narysowałem prostokąty bazujące z jednej strony na, na tych średnicach, a z drugiej strony na tutaj tutaj odniesieniach do innych krawędzi. Generalnie chodzi o to, żeby wcięcia miały szerokość dziewięć milimetrów. Zamykamy to, czyli mamy tutaj wcięcia. Kolejny krok to utworzenie zaokrągleń. Dobra, o. Zaokrąglenia są na tych krawędziach.
dwa, cztery, sześć krawędzi. Dobra. Dobra. Kolejne zaokrąglenia. O, tym razem mamy zaokrąglenia tutaj otworów na górnej krawędzi. Tutaj mamy kieszeń. Wycinam te elementy. Chodzi o to, żeby przy wydruku uniknąć mostów. O, tu zdefiniowałem odległości po trzy milimetry. Potem to zaokrąglę. I dzięki temu, jak mamy półkola, no to nie trzeba stosować podpór przy wydruku trzy D. Wycięcie. Kolejne zaokrąglenia. O, właśnie tutaj tych krawędzi. Kolejna kieszeń. A, tutaj dałem te zaokrąglenia wewnętrzne. Zrobiłem za pomocą takich kieszeni, ponieważ używając funkcji zaokrągleń, no to wychodziła kaszanka. Ponieważ już mamy jedne zaokrąglenia, także próba dodania kolejnych, no, nie dawała takich efektów, jak chciałem. Dobra. Tu mamy wyciągnięcie. Wyciągnięcie takiego szkicu na sto trzydzieści pięć milimetrów. No tutaj bazujemy na płaszczyźnie Y Z i wyciągnięcie jest w tą stronę. No. Tutaj zmieniając ten parametr widzimy, że to nam się wydłuża. Kolejne zaokrąglenia.
I kolejne jeszcze zaokrąglenia. Także tutaj przybornik zainstalowałem. Całkiem sensownie się sprawdza. Natomiast jak będę chciał wersję ładniejszą, no to wtedy podzielę go na dwie części, żeby na przykład tutaj no to była płaszczyzna podstawy na drukarce, dzięki temu będę miał taką tą teksturę na wierzchu. No a osobno zrobię tą część, żeby też to ładniej wyglądało. Dziękuję za uwagę i zapraszam do innych moich filmów.